Szlak naszej wyprawy ponownie doprowadził nas do Lwowa. Jedziemy jeszcze raz odwiedzić znajome miejsca, poczynając od katedry świętego Jura i kościoła świętej Elżbiety.
Za rogatkami chodzą dziewczęta, sukni z perkalu, usta jak mak.
Na razie jednak omijamy wysepkę na placu Smolki
Nie chcą paniczów, na nic nie liczą, inu śpiewają se tak. Mówcie co chcecie, nie ma na świecie, oj, jak serce batiara.
i skręcamy w ulicę Mickiewicza,
Zrobisz mu krzywdy, to wtedy się strzesz. Batiar pokaże ci kły. A zrobisz mu dobrze, to on tobie też.
by jadąc wzdłuż ogrodu jezuickiego
Sto razy więcej jak ty.
zatrzymać się przy katedrze świętego Jura. Obecna barokowa katedra świętego Jura projektu włoskiego architekta Doringa wzniesiona została na miejscu starej drewnianej cerkwi zbudowanej jeszcze w piętnastym wieku przez kniazia Lwa Daniłowicza. Szczyt katedry zdobi imponująca rzeźba świętego Jura, czyli Jerzego na koniu.
Za rogatkami wiosna i lato poszli batiary, poszli na bój.
U podstawy schodów wiodących do głównego wejścia katedry kaplica z modlącym się Chrystusem.
Jeden z bagnetem, drugi z armatu, za honor twój i za swój.
Naprzeciw schodów katedry pałac metropolitów greckich z tysiąc siedemset siedemdziesiątego drugiego roku. Spod katedry świętego Jura, już bliziutko do zbiegu ulic Gródeckiej i Leona Sapiehy, gdzie na dawnym placu Kropiwnickiego w tysiąc dziewięćset dwunastym roku ukończono budowę kościoła świętej Elżbiety.
Mów, czy Warszawa, czy gdzie on tam jest? Batiar jest wszędzie ten sam. Serce ma złote i wierny jak pies. Czy będzie tutaj, czy tam?
Monumentalną neogotycką świątynię zaprojektował Teodor Talkowski, profesor Politechniki Lwowskiej. Dziś kościół należy do cerkwi grekokatolickiej i mimo ciągnącej się jeszcze odbudowy po zniszczeniach wojennych i okresu komunizmu służy już wiernym tego obrządku.
Stukot, który słyszymy na tle nabożeństwa, wynika ze stąpania wiernych po położonych luźno płytkach podłogowych. Z placu Kropiwnickiego jedziemy tramwajem odwiedzić dworzec kolejowy. Ukończony w tysiąc dziewięćset trzecim roku dworzec kolejowy jest słusznie uważany za wielkie osiągnięcie myśli inżynierskiej początku dwudziestego wieku. Zbudowany został w stylu wiedeńskim według projektu Władysława Sadłowskiego. Nad wejściem grupa alegorycznych rzeźb dłuta Pawła Wójtowicza, a poniżej w niszach po obu stronach rzeźby przedstawiające przemysł i handel, dzieło Antoniego Popiela.
Z narożnika ulicy Lenartowicza i Wuleckiej patrzymy w głąb ulicy Pełczyńskiej. Biało-czerwony gmach zajmowały niegdyś N K W D i Gestapo. Na prawo stara remiza tramwajowa i dalej początek ulicy Wuleckiej, skąd powędrujemy na Wuleckie Wzgórza. To już narożnik ulic Łukasza i Boja Żeleńskiego na Wzgórzach Wuleckich i budynki należące do Politechniki Lwowskiej, a wśród nich zabytkowa fontanna. W dole, tuż za fontanną, skromny pomnik upamiętniający miejsce, w którym hitlerowcy rozstrzelali profesorów lwowskich uczelni. Jesteśmy na narożniku ulic Kadeckiej i Stryjskiej. Patrzymy na budynki słynnej szkoły kadetów, które nadal pełnią podobną rolę. Naprzeciwko szkoły kadetów ogromny pomnik pogromców faszyzmu, a za pomnikiem Park Pełczyński i piękne kwiaty kasztanowca.
Schodząc alejką w dół, dochodzimy do ulicy Pełczyńskiej. Białe budynki to dalszy ciąg gmachu zajmowanego niegdyś przez N K W D i Gestapo. Z narożnika ulic Pełczyńskiej i Bogusławskiego patrzymy na wylot ulicy Kadeckiej, budynki starej remizy i wylot ulicy Wuleckiej. Stojąc w głównym wejściu do ogrodu jezuickiego przy dawnej ulicy Marszałkowskiej, patrzymy na ogromny gmach Uniwersytetu Lwowskiego. Jest to dawny budynek Sejmu Galicyjskiego, który po odzyskaniu wolności przez Polskę został w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku przekazany Uniwersytetowi Lwowskiemu. Należy jednak pamiętać, że początki Uniwersytetu Lwowskiego sięgają roku tysiąc sześćset ósmego, w którym to król Jan Kazimierz przekształcił istniejące kolegium jezuickie w akademię. W głąb ulicy Marszałkowskiej i ogrodu jezuickiego patrzymy z narożnika ulic Brajerowskiej i Mickiewicza. Budynek dawnego kasyna przy ulicy Mickiewicza, którą dochodzimy do placu Smolki. Stojący tu dawniej pomnik Franciszka Smolki zastąpiony został nowym pomnikiem ku chwale bohaterów ukraińskich, którzy zginęli przy pełnieniu obowiązków służbowych. Teraz ulicami Kołłątaja i Kazimierzowską dochodzimy pod hotel Lwów, skąd autobus zabierze nas w drogę do Polski. Migające strzałki na planie naszego kresowego szlaku pokazują ostatni jego odcinek.
Spod hotelu jedziemy ulicą Kazimierzowską i przy kościele Świętej Anny skręcamy w prawo w skos w ulicę Janowską.
Do parku ja pohulał, a był to w sobotę. Ja si poflirtować wielką miałem ochotę.
Mijamy odchodzącą w prawo ulicę Kleparowską.
Jedna ławka wolna, to ja sobie siadam, a że mi markotno, tak do siebie gadam.
Po prawej stronie drugi z wielkich lwowskich cmentarzy, cmentarz Janowski.
A że ciemno było, to się rozglądałem. Przez sterczące krzaki trochę coś widziałem.
Przy wejściu na cmentarz latarnia umarłych, jedna z niewielu zachowanych tego typu obiektów. Minęliśmy już Jaworów i zbliżamy się do przejścia granicznego Krakowiec-Korczowa.
Gdy ja się tak czaił, ona siada z bliska, kapelusz ma na bakier i torebki ściska.
Jeszcze tylko niebezpieczne, bo niewidoczne progi zwalniające i za chwilę granica.
Ja si do niej przysiadł, ona głową kręci, a ja się ją pytam, czy pani nie ma chęci?
Długie oczekiwanie umila muzyka, ale i tak nasza cierpliwość wystawiona jest na próbę.
Ja do niej bałakam, czemu jej markotnu, może mi pobałakać troszki na wychodnu.
Wreszcie wjeżdżamy do kraju. Tak kończy się nasza tygodniowa wyprawa kresowym i huculskim szlakiem. Zatem do ponownego spotkania na turystycznym szlaku.
Gdym ją pocałował, mi noga zesztywniała, a i korna szczęka w gębie mi została.
Film ten opowiada o moim Lwowie, jaki chcę zachować w pamięci. Dlatego na aktualnym planie tego miasta nie znajdziecie już większości wymienionych w nim nazw ulic i placów.
Ja od niej odskoczył, ona siedzi sama. Ja dalej kikdaj, a to...